Zakończył się miesiąc czerwiec, szybko go podsumujemy. Czerwiec składał się z dwudziestu dni pracujących, co przekłada się nam dokładnie na sto sześćdziesiąt godzin. Do tego dochodzi dziesięć dni weekendowych. Najważniejsze tematy, jakie dotknęły nas w czerwcu, to przede wszystkim P K B, mowa tutaj o P K B w Polsce i odczytach, stopy procentowe w Polsce i w innych krajach, wybory do Parlamentu Europejskiego, inflacja, krwiodawstwo, zatrudnienie i wynagrodzenie, bezrobocie, kursy walut i ceny paliw. Pierwsza istotna informacja pochodzi z trzeciego czerwca, mianowicie dostajemy od G U S wstępny szacunek produktu krajowego brutto w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I mamy tutaj wiadomości względnie dobre, mianowicie realnie P K B wzrosło nam o dwa procent. Dla porównania rok temu było to minus cztery dziesiąte procenta. W dniach czwartego piątego czerwiec Rada Polityki Pieniężnej debatuje nad stopami procentowymi w Polsce i stopy procentowe zostają bez zmian, czyli stopa referencyjna poziom pięć przecinek siedemdziesiąt pięć. Coraz rzadziej mówimy na razie o obniżaniu stóp procentowych. Szacujemy, że najbliższe obniżanie stóp procentowych może zdarzyć się w drugim kwartale roku dwa tysiące dwudziestego piątego, a co odważniejsi mówią, że dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Za to szóstego czerwca Europejski Bank Centralny opuszcza stopy procentowe o dwadzieścia pięć punktów bazowych, czyli teraz stopa depozytowa wynosi trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, natomiast stopa operacji re-, refinansujących cztery przecinek dwadzieścia pięć. dziewiątego czerwca nareszcie kończymy serię wyborów w Polsce. Nareszcie kończy się pewien etap i do Europejskiego Parlamentu dostaje się pięć partii. Szeroko rozumiana Koalicja Obywatelska uzyskuje dwadzieścia jeden mandatów, PiS dwadzieścia mandatów, Konfederacja mandatów sześć, a Trzecia Droga i Lewica po trzy mandaty. Frekwencja bardzo niska, czterdzieści przecinek sześćdziesiąt pięć procent. czternastego czerwca od G U S otrzymujemy wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli naszą inflację. Inflacja wynosi dwa i pół punktu procentowego, przy czym usługi drożeją o sześć i dwie dziesiąte procent, natomiast towary o jeden i dwie dziesiąte procent. Miesiąc do miesiąca i towary, i usługi, i ta ogólna inflacja wyniosła jedną dziesiątą procenta, czyli generalnie jest dobrze, przynajmniej w miesiącu maju mamy tą zdrową, naturalną dla naszego kraju inflację. Druga istotna informacja w tym dniu to krwiodawstwo, podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego od G U S i wiemy, że wzrost liczby donacji pobranej krwi i jej składników, porównując rok dwa tysiące dwudziesty trzeci z dwudziestym drugim, jest wyższy o pięć i dwie dziesiąte procenta. osiemnastego czerwca możemy popatrzeć na inny bank centralny w naszym regionie. Narodowy Bank Węgier obniża stopy procentowe o dwadzieścia pięć punktów bazowych do poziomu siedmiu procent. dwudziestego czerwca otrzymujemy informację ponownie od G U S, mianowicie przeciętne zatrudnienie i wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego i samo wynagrodzenie jest mniejsze niż przed rokiem o pół punktu procentowego i przekłada się na sześć milionów czterysta osiemdziesiąt siedem tysięcy siedemset etatów. Natomiast wartość wynagrodzeń wzrosła rok do roku o i cztery dziesiąte procent i osiągnęło pułap siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy brutto. W tym samym dniu Szwajcarski Bank Narodowy obniża stopę procentową, tą główną o dwadzieścia pięć punktów bazowych do poziomu jeden dwadzieścia pięć. I też w tym samym dniu, czyli dwudziestego czerwiec, Bank Anglii utrzymuje stopy procentowe na dotychczasowym poziomie, jest to poziom pięć dwadzieścia pięć. W maju bezrobotnych mieliśmy w Polsce siedemset siedemdziesiąt sześć tysięcy sześćset osób, co stanowi dokładnie pięć procent ogółu. Najlepiej sztukowo radzi sobie województwo lubuskie, piętnaście tysięcy pięćset osób bezrobotnych, a najgorzej województwo mazowieckie z wyłączeniem Warszawy siedemdziesiąt jeden tysięcy siedemset osób. Jeżeli chodzi zaś o procenty, to średnia polska to pięć procent, natomiast najlepiej radzi sobie miasto stołeczne Warszawa z bezrobociem na poziomie dwa i jedna dziesiąta procent, województwo wielkopolskie trzy procent i województwo śląskie trzy i sześć dziesiątych procent. Zdecydowanie gorzej region województwa mazowieckiego z wyłączeniem Warszawy, gdzie bezrobocie sięga poziomu osiem i cztery dziesiąte procent, niewiele tylko lepiej województwo podkarpackie osiem i trzy dziesiąte procent i nieco lepiej województwo warmińsko-mazurskie siedem i siedem dziesiątych procent. pięć procent bezrobocia za maj jest to wynik lepszy niż przed rokiem i jest to w ogóle jeden z lepszych wyników w ostatnich latach. Na koniec miesiąca otrzymuję od G U S jeszcze informację na temat odczytu inflacji wstępnej za miesiąc czerwiec. I ta inflacja jest na poziomie dwa i sześć dziesiątych procent, wskaźnik miesięczny sto przecinek jeden, czyli inflacja dość zdrowa. Niestety może być to ostatni miesiąc z tak dobrym wynikiem. Jeżeli popatrzymy na kursy walut, porównując koniec maja i czerwca, widzimy, że generalnie złotówka osłabia się. Dolar amerykański jest więcej wart o dziesięć groszy. Euro również umacnia się w stosunku do złotówki o pięć groszy. Frank szwajcarski jeszcze więcej, ponieważ o groszy czternaście, natomiast funt szterling o około dziewięć groszy. Niestety najlepszych informacji nie mamy również odnośnie ropy naftowej. Generalnie konsekwentnie przez cały miesiąc surowce, w tym ropa naftowa, nam drożały. W przeciągu całego miesiąca cena ropy naftowej podniosła się około trzy i pół dolara, co przekłada się na cztery przecinek dwadzieścia pięć setnych procent, kończąc miesiąc nieco poniżej osiemdziesięciu sześciu dolarów za baryłkę. Przed nami pierwszy miesiąc wakacyjny, lipiec. W związku z tym w lipcu wzrośnie nam wynagrodzenie minimalne, zarówno stawka miesięczna, jak i stawka godzinowa. Dodatkowo poznamy nową projekcję Narodowego Banku Polskiego dotyczącą inflacji i P K B na najbliższe lata, czyli ten rok i dwa przyszłe. Oczywiście spodziewamy się, że ta projekcja będzie gorsza niż ta aktualna. Dodatkowo mamy ważne wybory w Europie, zarówno we Francji dwie tury, jak i wybory w Wielkiej Brytanii.